Cześć, witam Was na kanale Autobusy. Dzisiaj przedstawię Wam prawdziwą potęgę w branży transportowej, którą możemy poszczycić się my, Polacy, a mianowicie przedstawię Wam historię najpopularniejszej w Polsce, jak i nie tylko w Polsce, firmy Solaris Bus and Coach. W tym odcinku dowiecie się, jaki był pierwszy wyprodukowany przez tę firmę z Bolechowa autobus, w jakim roku powstała i jakie były początki wszystkim dziś znanego Solarisa. Zanim przejdziemy do materiału, mam dla Was bardzo ważną wiadomość, którą kieruję głównie do starszej widowni, ale może jakaś młodsza osoba będzie zainteresowana sprawą. Tak więc nie przewijaj, bo nie będę Cię tutaj prosił o łapki, w sumie to nigdy o nie nie proszę. Jest to po prostu bardzo dla mnie ważne. Postanowiłem założyć profil Patronite. Dla osób, które nie wiedzą, do czego ta strona służy, już wyjaśniam. Profil Patronite pozwala twórcy na otrzymywanie wsparcia finansowego od widzów, a widz, który postanowi wesprzeć twórcę, otrzymuje z tego tytułu wiele wyróżnień. Wiem, że widzowie tego kanału to głównie starsze osoby, ale jak i te młodsze. Większość z Was wie i rozumie, że przygotowanie jednego filmu to minimum kilka godzin pracy. Każdy z nas ma ograniczony czas, a ja chciałbym, aby te materiały były jak najlepsze i środki finansowe pozyskane w dużym stopniu ten rozwój mi ułatwią. Tak więc jeśli chciałbyś zostać wyróżniony, a tym samym pomóc w tworzeniu lepszych treści, zapraszam Ciebie do Patronite. Link znajdziesz w opisie filmu, tam również są opisane benefity związane z byciem patronem. Zanim przejdziemy do początku Solarisa, omówimy sobie jego właścicieli, bez których ta firma po prostu nigdy by nie powstała. Solange Olszewska, urodzona czwartego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Warszawie, polski przedsiębiorca, prezes Solaris Bus and Coach w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego i dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące osiemnastego, z wykształcenia lekarz dentysta. Ukończyła studia na Wydziale Stomatologii Akademii Medycznej w Warszawie. W wyniku stanu wojennego wraz z mężem Krzysztofem Olszewskim i dwójką dzieci, córką Małgorzatą i synem Janem, zamieszkała w Berlinie Zachodnim. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery pracowała na stanowisku adiunkta na Wydziale Stomatologii Dziecięcej Freie Universität Berlin, w katedrze zajmującej się leczeniem dzieci trudnych. Napisała tam skrypt dla studentów pod tytułem Praktyczne aspekty leczenia dzieci trudnych. Krzysztof Olszewski, urodzony dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku we Wrocławiu, polski inżynier, założyciel, długoletni prezes zarządu i dyrektor generalny spółki Solaris Bus and Coach, a obecnie przewodniczący Rady Nadzorczej. W czasie pobytu za granicą zmienił obywatelstwo na niemieckie. Jest absolwentem Politechniki Warszawskiej na kierunku budowa maszyn. A teraz opowiemy sobie o tym, jak to się zaczęło. Mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. W styczniu w maleńkiej miejscowości Bolechowo rusza produkcja pierwszego autobusu firmy Neoplan Polska. Młoda spółka założona przez Solange i Krzysztofa Olszewskich jest wykonawcą zamówienia na siedemdziesiąt dwa autobusy dla stolicy Wielkopolski. Pierwszy niskopodłogowiec opuszcza fabrykę dwa miesiące później, a dokładnie dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Datę tę do dziś uznaje się za początek firmy Solaris. Wówczas w hali montażowej pracuje trzydzieści sześć osób, w kolejnym roku już sześć razy więcej. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Bolechowie powstało pięćdziesiąt sześć pojazdów. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym w hali o powierzchni pięciu tysięcy metrów kwadratowych może już powstawać trzynaście pojazdów jednocześnie.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym Krzysztof Olszewski wraz z kilkunastoma inżynierami rozpoczął pracę nad zupełnie nowym własnym autobusem. Wiedział, że neoplany są zbyt delikatne na polskie drogi. Olszewscy otwierają oddział firmy w Środzie Wielkopolskiej. Będą tam powstawać stalowe, nierdzewne szkielety. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku powstaje zmodernizowany przejściowy model autobusu K cztery tysiące szesnaście T D, nazywany Olibusem. Powstało niemal pięćdziesiąt takich autobusów, był to starszy brat pojazdów w serii Urbino. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na teren poznańskich targów Motor Show wjeżdża pierwszy Solaris Urbino. To światowa premiera zupełnie nowej inżynierskiej konstrukcji wymyślonej i zbudowanej w Bolechowie. Szkielet jest wykonany w całości ze stali nierdzewnej. Przednia, asymetryczna szyba prezentowanego autobusu stanie się rozpoznawalnym znakiem wszystkich produktów rodziny Solaris. Solange Olszewska. Szukaliśmy z mężem nazwy, która by we wszystkich językach dobrze się kojarzyła, była łatwa do wymówienia i wiązała się z przyszłością. Nic nam nie pasowało i nagle wśród setek słów zobaczyliśmy Solaris. Proste, budzi pozytywne, ciepłe skojarzenia ze słońcem i zaczyna się jak moje imię. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku pierwsze Solarisy Urbino dwanaście trafiają do Kielc. Urbino osiemnaście debiutuje na ulicach Gdyni, wówczas były sprzedawane jeszcze przez firmę Neoplan Polska. W dwutysięcznym roku rodzina niskopodłogowych Solarisów powiększa się. Produkowane w czterech długościach dziewięć metrów, dwanaście, piętnaście i kolejno osiemnaście metrów. Szybko stają się najchętniej kupowanymi autobusami miejskimi w kraju. Po roku od premiery Urbino wyjeżdża na ulice Europy. Pierwsze eksportowe zamówienia napływa z czeskiej Ostrawy, która do dziś jest jednym z najwierniejszych klientów Solarisa. Również Koszyce na Słowacji decydują się na piętnastometrowe Urbino, zamawiają oni dwadzieścia sztuk. Polska marka debiutuje w Unii Europejskiej, do której Polska jeszcze wtedy nie należała. W połowie grudnia dwutysięcznego roku Solaris rusza spod ratusza Spandau w Berlinie. Zapraszam Cię również do subskrypcji kanału, jeżeli tego jeszcze nie robisz, oczywiście z dzwoneczkiem, abyś otrzymywał na bieżąco powiadomienia o filmach. Do zostawienia łapki Ciebie nie zmuszam, bo wiem, że moi widzowie doceniają moją pracę. Jeżeli uważają, że film im się spodoba, to sami tę łapkę zostawiają, tak więc nie widzę sensu, aby Ciebie do tego zmuszać. Z dniem pierwszego września dwa tysiące pierwszego roku przedsiębiorstwo zmienia nazwę na Solaris Bus and Coach Spółka z o o. Firma stawia pierwszy krok w kierunku elektromobilności. Powstaje pierwszy niskopodłogowy ekologiczny model trolejbusu Trollino dwanaście. Pierwszy na świecie trolejbus Solarisa możemy do dnia dzisiejszego spotkać na ulicach Gdyni, nosi on numer trzy tysiące jeden. I a propos trolejbusów, zapraszam Ciebie na poprzedni materiał, gdzie dokładnie sobie omawiamy ten rodzaj autobusów. dwa tysiące drugi rok. Sprzedaż eksportowa wzrasta dwukrotnie. Solaris wyrasta na coraz bardziej istotnego gracza na europejskim rynku autobusowym. W rodzinie Urbino pojawia się model dziesięciometrowy. Zamówienia zagraniczne przekraczają te złożone w Polsce. Tysięczny wyprodukowany Solaris trafia do Berlina. W dwa tysiące trzecim roku Solarisy wożą pasażerów już w jedenastu państwach. Po raz pierwszy wyjeżdżają na ulicę Włoch. Pierwszy na świecie piętnastometrowy trolejbus opuścił bolechowską fabrykę. Rok dwa tysiące czwarty otworzył Solarisowi na oścież drzwi do Europy za sprawą jednego z największych i najważniejszych przetargów w historii firmy.
B V G Berlin zakupuje dwieście sześćdziesiąt autobusów miejskich. To największy przetarg w Europie w dwa tysiące czwartym roku. Oferta Solarisa się powiększa. Wprowadza do produkcji autobus zasilany gazem ziemnym C N G. Premierę świętuje także model niskowejściowy Urbino Low Entry. Jest wygodniejszy i przeznaczony szczególnie na trasy podmiejskie. W październiku dwa tysiące czwartego roku Solaris prezentuje trzecią generację swoich pojazdów. To właśnie ona jest odpowiedzialna za globalny sukces firmy i jej popularność. W dwa tysiące piątym roku ogromne zamówienie dla Berlina zachęciło prawie trzydziestu nowych klientów z Niemiec. Solarisy zostały uroczyście przekazane do B V G Berlin. Urbino okazują się niezawodnymi i nowoczesnymi pojazdami o niebanalnym designie. Zachodni operatorzy od tej pory nie wątpią już, że warto inwestować w polską technologię. Jamniki, bo tak w żargonie nazywają się Solarisy, trafiają do kolejnych miast całej Europy, między innymi do Szwajcarii, Szwecji, Francji, Estonii czy Czech. Nasi południowi sąsiedzi Czesi posiadają już w dwa tysiące piątym roku w sumie sto Solarisów. pierwszego lipca firma zostaje spółką akcyjną, lecz nigdy nie wypuszcza swoich akcji na giełdę. Odświeżony zostaje system identyfikacji wizualnej. Solaris otrzymuje od prezydenta Polski nagrodę gospodarczą w kategorii Eksporter. Solange Olszewska zostaje uhonorowana Oscarem branży autobusowej, prestiżowym tytułem Bus Builder of the Year. M Z A Warszawa otrzymuje swoje pierwsze Solarisy Urbino osiemnaście. Rozpoczęto budowę nowej hali produkcyjnej w Bolechowie. W dwa tysiące szóstym roku Solaris świętuje dziesięć lat swojego istnienia. Krzysztof Olszewski podczas premiery Urbino osiemnaście Hybrid wypowiedział słynne słowa: Diesel umarł, niech żyje elektryczność. Hybryda trafiła do klienta w Dreźnie. Solaris prezentuje swój najmniejszy, ośmiometrowy i sześćdziesięciocentymetrowy autobus. Solaris uruchamia program Bezpieczny Kierowca, troszcząc się o bezpieczeństwo pasażerów i kierowców. Podczas targów I A A w Hanowerze zaprezentowano Solarisa Urbino osiemnaście, spełniającego normę emisji spalin E E V. Autobus został kupiony w czasie targów przez miasto Brema. Przypominam, że jeżeli chcesz się przyłożyć do poprawy jakości kanału i częstotliwości publikacji treści oraz tym samym zostać wyróżniony w następnych materiałach, zapraszam Ciebie na mój profil Patronite, link znajdziesz w opisie. Mamy rok dwa tysiące siódmy. Ekspansja Solarisa na rynki europejskie trwa. Produkty polskiego producenta jeżdżą w siedemnastu państwach Starego Kontynentu, w tym w jedenastu stolicach. W Niemczech Solaris jest największym zagranicznym dostawcą autobusów miejskich. Premierę ma Urbino Low Entry z napędem C N G, popularny w krajach skandynawskich. Solaris wygrywa przetarg na dostawę dwustu dwudziestu pięciu autobusów dla Zarządu Dróg i Transportu w Dubaju, wywołując niemałe medialne poruszenie na polskim rynku. W wyniku tego kontraktu na dostawę autobusów do R T A Dubaj producent dostarczył sto pięćdziesiąt przegubowych autobusów Urbino osiemnaście oraz siedemdziesiąt pięć sztuk Urbino dwanaście trzeciej generacji. Dostawę autobusów rozłożono w czasie na końcówkę dwa tysiące siódmego i pierwszą połowę dwa tysiące ósmego roku. Nowością w autobusach dla R T A była wydajniejsza klimatyzacja oraz systemy chroniące silnik przed burzą piaskową.
Zastosowano także specjalne kurtyny chłodnego powietrza, które mają zapobiegać nagrzaniu wnętrza po otwarciu się drzwi. W dwa tysiące ósmym roku Solaris zdobywa największe w swojej historii zamówienie na trzysta dwadzieścia autobusów miejskich dla przedsiębiorstwa komunikacyjnego z Aten. Kolejne sto pięćdziesiąt pojazdów rusza do Warszawy. Solaris przekracza liczbę tysiąca autobusów dostarczonych w jednym roku. Mają miejsce premiery Solarisa Alpino osiem przecinek dziewięć L E oraz Urbino piętnaście L E. Przedstawiciele M P K w Poznaniu spółki z o o podpisują z firmą Solaris umowę na zakup autobusu z napędem hybrydowym Solaris Urbino osiemnaście Hybrid. To pierwszy w Polsce pojazd komunikacji publicznej z tak nowoczesnym napędem. Solaris prezentuje podczas targów InnoTrans pierwszy w swojej historii projekt tramwaju, który już w dwa tysiące dziewiątym roku pojawia się na torach. Tysięczny Solaris w Niemczech trafia do B S A G Brema, powstaje pierwszy Solaris Urbino z przyczepą, trafia do przewoźnika Ladermeier z Tyrolu. Rok dwa tysiące dziewiąty. Ma miejsce prezentacja tramwaju Tramino w Gdańsku na targach Trako. Solaris wygrywa przetarg na dostawę aż czterdziestu pięciu tramwajów do Poznania. Premiera Solaris Interurbino oraz Urbino dwanaście Hybrid. Pięciotysięczny autobus wyjeżdża z fabryki Solaris pod poznańskim Bolechowie. Solaris Urbino dwanaście przekazano klientowi z Koziegłów koło Poznania. Rok dwa tysiące dziesiąty. Solaris debiutuje na Oceanie Indyjskim. Sześć Urbino zasila flotę przewoźnika autobusowego z wyspy Reunion, położonej na Oceanie Indyjskim. To do dziś najudeglejsze i najbardziej egzotyczne miejsce, gdzie jeżdżą autobusy Solaris. Swoją drogą chcielibyście film, gdzie przedstawię kraje, gdzie znajdziemy nasze polskie autobusy Solaris? Dajcie znać w komentarzach. Solaris debiutuje także na Bałkanach i w Hiszpanii. Konstruktorzy przygotowują się do budowy autobusu całkowicie elektrycznego. Rok dwa tysiące jedenasty. Świętując piętnaste urodziny, Solaris wprowadza na europejski rynek autobus pełni elektryczny, prezentując bezemisyjny Urbino Electric. Solaris jest uważany w branży za jedną z najbardziej pionerskich oraz twórczych europejskich marek. Właściciele otrzymują kolejną nagrodę od prezydenta Polski za innowacyjność. Solaris podpisuje umowę na dostawę pięciu Tramino do niemieckiego miasta Jena. To pierwszy eksportowy kontrakt firmy na dostawę pojazdów szynowych. Powstaje mobilne centrum dowodzenia na bazie Interurbino. Czytelnicy magazynu Busplanner wybierają Solaris Urbino osiemnaście Hybrid z Vossloh Kiepe jako innowację roku dwa tysiące jedenastego. Solaris odkupił swoje pierwsze wyprodukowane Urbino, które zostało gruntownie wyremontowane i stało się pojazdem zabytkowym. Lecz co do tego, że jest to pierwsze Urbino, wystąpiły niezgodności. Solaris stwierdził, że jest to pierwszy ich pojazd po numerze W I N, jednak wprawne oko może zauważyć, że nieco różni się od pierwszego. Mogła zajść pomyłka skutkująca zakupem drugiego wyprodukowanego. dwa tysiące dwunasty. Mamy rok po przedstawieniu światu Urbino Electric osiem przecinek dziewięć. Solaris prezentuje dwunastometrową wersję elektryczną modelu Urbino, który natychmiast znalazł nabywcę z Brunszwiku. Niemiecki magazyn branżowy Busplanner uznaje pojazd za innowację roku. Firma zdobywa dwa spore zamówienia na tramwaje.
W New York Times ukazuje się tekst na temat Polski, która suchą nogą przeszła przez światowy kryzys finansowy. Jednym z głównych bohaterów imponującej historii sukcesu jest Solaris. Pokryty sztuczną trawą elektryczny Solaris wozi kibiców podczas Euro dwa tysiące dwanaście w Poznaniu. Solaris otwiera przyzakładowy żłobek pod zielonym jamniczkiem dla dzieci pracowników. Premiera Solarisa Urbino osiemnaście przecinek siedemdziesiąt pięć, czyli najdłuższego pojazdu w ofercie podpoznańskiego producenta. Solaris Tramino wyróżniono nagrodą Top Design w kategorii motoryzacja i transport publiczny, przyznaną w ramach odbywających się w dniach piątego do ósmego marca targów Arena Design. Solaris Urbino dwanaście Electric uznany za najlepszy produkt w kategorii autobusy przez jury Międzynarodowych Targów Miejskiego Transportu Zbiorowego Transexpo dwa tysiące dwanaście w Kielcach. Elektryczny Solaris wyróżniony przez kapitułę konkursu e bus, która uhonorowała go pierwszym miejscem w kategorii autobusy elektryczne. Nagroda przyznana została przez Stowarzyszenie Niemieckich Firm Transportowych V D V oraz firmę ubezpieczeniową D E V K. Rok dwa tysiące trzynasty. Dwutysięczny Solaris na rynku niemieckim to jeden z autobusów z przyczepami pasażerskimi przekazanych monachijskiemu przewoźnikowi M V G. Oficjalna premiera Tramino Jena to pierwsze w historii Polski tramwaje dostarczone na rynek niemiecki. Solaris zdobywa pierwsze zamówienie na rynku tureckim. sto sztuk niskopodłogowych autobusów Solaris Urbino osiemnaście jedzie do Izmiru. Pierwszy Urbino osiemnaście przecinek siedemdziesiąt pięć, najdłuższy z modeli Solarisa, trafia do klienta z niemieckiego miasta Hagen. Solaris zdobywa zamówienie na dwieście niskopodłogowych autobusów dla Belgradu. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski wyróżnia Solange i Krzysztofa Olszewskich Krzyżem Kawalerskim Orderu Zasługi R P za wkład wniesiony w rozwój polsko-niemieckiej współpracy gospodarczej, działalność społeczną oraz charytatywną. Złoty medal targów Transexpo w Kielcach w kategorii autobus dla elektrycznego Solarisa Urbino dwanaście z automatycznym systemem szybkiego ładowania dachowego. Podczas Międzynarodowych Targów Kolejowych Trako w Gdańsku Tramino Jena zdobywa medal prezesa Stowarzyszenia Elektryków Polskich za szczególne osiągnięcia w obszarze elektryki, będące dziełem polskich inżynierów i techników. Tramino Jena uhonorowane podczas Międzynarodowych Targów Kolejowych Trako w Gdańsku nagrodą imienia profesora Jana Podolskiego, przyznaną przez Izbę Gospodarczą Komunikacji Miejskiej. Solaris Urbino Electric zostaje ponownie nagrodzony przez magazyn Bus Planner, który przyznaje mu wyróżnienie Zrównoważony Rozwój dwa tysiące trzynaście. Rok dwa tysiące czternasty. Premiera nowego Solarisa Urbino na targach I A A w Hanowerze. Jego wygląd i konstrukcję udało się utrzymać w tajemnicy aż do światowej premiery. Autobus od samego początku zdobywa znakomite recenzje wśród dziennikarzy i ludzi w branży. Solange i Krzysztof Olszewscy, założyciele oraz właściciele Solaris, nagrodzeni w finale plebiscytu Ludzie Wolności. Castellón de la Plana wybiera trolejbusy marki Solaris. Dwunastometrowe pojazdy w wyjątkowym designie Metro Style to pierwsze Trollino w Hiszpanii. dziesięć tysięcy Solarisów. Jubileuszowy Urbino dwanaście Electric trafia do klienta Rheinbahn Düsseldorf z Niemiec. Solarisy Trollino osiemnaście, pierwsze przegubowe niskopodłogowe trolejbusy w Polsce. Zostają dostarczone do Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w Lublinie. pięćset Solarisów w Czechach. Wyjątkowy numer przypada niskopodłogowemu Urbino osiemnaście dla miejskiego przewoźnika z Brna.
Pierwszy autobus elektryczny w Polsce. Ostrołęka decyduje się na dwa Solaris Urbino osiem przecinek dziewięć L E Electric i wprowadza elektromobilność do polskiej komunikacji miejskiej. Dostarczono do Hamburga Solaris Urbino osiemnaście przecinek siedemdziesiąt pięć Electric wyposażonego w wodorowe ogniwa paliwowe. Rok dwa tysiące piętnasty. Firma przedstawia nowego Solarisa Urbino dwanaście Electric oraz nowego Solarisa Urbino dwanaście L E. W Olsztynie wyruszają w trasę tramwaje Tramino. Po pięćdziesięciu latach przerwy szynowy transport miejski powraca do stolicy Warmii i Mazur. Pierwszy nowy Solaris dostarczony do klienta. Firma Józef Ettenberg G m b H odbiera swoje Urbino dwanaście w lipcu. Tysięczny trolejbus Solarisa trafia do klienta w Salzburgu. Jest to Trollino osiemnaście Metro Style. Trolejbus o numerze tysiąc jeden zostaje dostarczony do Gdyni. Jeździ tam także pierwszy wyprodukowany Solaris Trollino. Firma podpisuje zamówienie na sto dziesięć autobusów dla Izraela. Trafiają tam zarówno miejskie Urbino, jak i międzymiastowe Interurbino. Pierwsze nowe Solarisy w Polsce. Nowoczesne Urbino dwanaście trafiają do pomorskiego Wejherowa. Niemal w tym samym czasie dwa takie same pojazdy odbiera przewoźnik z Grudziądza. Podpisanie umowy na dostawę czterdziestu jeden tramwajów Tramino do Lipska. To trzecie zamówienie na szynowe pojazdy polskiego producenta pozyskane z niemieckiego rynku. pięćsetny Solaris dla Włoch. Jubileuszowym pojazdem jest nowy Urbino dwanaście odebrany przez przewoźnika z Nowary. To jednocześnie pierwszy Solaris w nowej odsłonie na tamtejszym rynku. Elektryczne Urbino dwanaście wyjeżdżają na warszawskie ulice. Stołeczne M Z A zamówiło dziesięć bezemisyjnych autobusów podpoznańskiego producenta. Nowy Solaris Urbino zostaje laureatem prestiżowego międzynarodowego konkursu I F Design Award dwa tysiące piętnaście. Nowy Solaris otrzymuje nagrodę Top Design w poznańskim konkursie Arena Design. Solaris Tramino Braunschweig otrzymuje nagrodę w międzynarodowym konkursie Red Dot Award dwa tysiące piętnaście, zaliczanym do najbardziej opiniotwórczych na świecie. Mamy rok dwa tysiące szesnasty. Podczas targów I A A w Hanowerze nowy Solaris Urbino dwanaście Electric otrzymał statuetkę Bus of the Year dwa tysiące siedemnaście za najlepszy autobus miejski roku dwa tysiące siedemnastego. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące szesnastego roku rozpoczynają się obchody dwudziestolecia firmy Solaris Bus and Coach, które potrwają aż do końca roku kalendarzowego. Firma Solaris wraz z grupą polskich przedsiębiorstw oraz uczelni technicznych podpisuje list intencyjny na rzecz rozwoju elektromobilności pod nazwą Polski Autobus Elektryczny – łańcuch dostaw dla elektromobilności. Wygrana największego w dotychczasowej historii kontraktu na dostawę trzystu autobusów międzynarodowych Interurbino do firmy Cotral, przedsiębiorstwa transportu regionalnego z siedzibą w Rzymie. Podpisanie kontraktu na skonstruowanie, produkcję i dostawę do Rygi dziesięciu niskopodłogowych trolejbusów z wodorowym ogniwem paliwowym zwiększającym zasięg. To pierwsze na świecie trolejbusy z dodatkowym napędem wodorowym. Firma Solaris stawia pierwsze kroki na nowym kontynencie w Afryce. Pojazdy z logo Solarisa można odnaleźć na ulicach Marrakeszu. Rok dwa tysiące siedemnasty. Zbliżamy się coraz bliżej do czasów współczesnych. Z fabryki w Bolechowie wyjeżdża setny autobus z napędem elektrycznym. Bezemisyjne pojazdy firmy jeżdżą już w dziewięciu krajach i w grudniu dwa tysiące siedemnastego Pokonały łącznie ponad cztery miliony kilometrów. Elektryczne autobusy Solaris zdobywają kolejną nagrodę, tym razem za wieloletni wkład w rozwój bezemisyjnej komunikacji miejskiej w konkursie e-Bus Award dwa tysiące siedemnaście. Na targach Busworld w Kortrijk Solaris prezentuje premierowe nowe Urbino osiemnaście Electric. Dostarczając pojazdy do Luksemburga i Holandii, Solaris podbija kolejne rynki i jest obecny już w trzydziestu dwóch krajach. Solaris podpisuje Europejską deklarację na rzecz wdrożenia czystych autobusów. Tramwaje Tramino wożą już pasażerów w Lipsku. Do końca roku dostarczono dziesięć pojazdów z czterdziestu jeden zamówionych. Od początku września dostawy części zamiennych zrealizowane jest z nowej siedziby Solaris Logistics Center, mieszczącego się w Jasinie koło Poznania. Nowoczesne dys-, centrum dystrybucyjne usprawnia proces realizacji zamówień i podnosi poziom posprzedażnej obsługi. Rok dwa tysiące osiemnasty. Solaris podpisuje rekordowe kontrakty na dostawę Trollino i potwierdza swą pozycję europejskiego lidera w tym obszarze. Największe zamówienie na autobusy elektryczne marki Solaris dla rumuńskiej Cluj-Napoki. Firma zdobywa nagrodę Global Market Champion of the Year Emerging Europe. Javiera Calleja zostaje prezydentem zarządu Solaris Bus and Coach. Oficjalna premiera Urbino dwanaście L E Light Hybrid podczas targów Transexpo w Kielcach. Z fabryki w Bolechowie wyjeżdżają unikatowe na skalę światową autobusy elektryczne służące jako mobilne stacje krwiodawstwa. Solaris dołącza do hiszpańskiej grupy C A F. W związku z przejęciem Solarisa przez C A F, koncern zajmujący się produkcją pojazdów szynowych stanowiący konkurencję dla Stadlera, spółka Solaris Tram została w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku w całości wykupiona przez koncern Stadler. Rok dwa tysiące dziewiętnasty. Aż czterdzieści procent spośród tysiąca czterystu osiemdziesięciu siedmiu wyprodukowanych w dwa tysiące dziewiętnastym roku autobusów to pojazdy z napędami alternatywnymi, czyli elektryczne, hybrydowe oraz trolejbusy. Solaris zdobywa gigantyczne zamówienie na elektrobusy. sto trzydzieści Solarisów Urbino osiemnaście Electric do M Z A Warszawa. Premiera Solarisa Urbino dwanaście Hydrogen podczas czerwcowego Światowego Szczytu Transportu Publicznego U I T P w Sztokholmie. Włoskie Bolzano to pierwsze miasto, które decyduje się na zakup dwunastu autobusów wodorowych. Firma Cotral z siedzibą w Rzymie podpisuje z Solarisem kolejną umowę ramową na dostawę do trzystu autobusów międzymiastowych Interurbino. Podczas wrześniowych targów Busworld dwa tysiące dziewiętnaście w Brukseli Solaris prezentuje między innymi osiemnastometrowy autobus elektryczny wyposażony w najnowszą generację baterii Solaris High Energy Plus. Kolejna nowość dwa tysiące dziewiętnaście to Trollino dwadzieścia cztery Metro Style. Pierwszy w historii firmy pojazd dwuprzegubowy. Do Norwegii zostaje dostarczony jubileuszowy pięćsetny Solaris. Solaris rozbudowuje ofertę posprzedażową, szczególnie w zakresie zarządzania flotą autobusów z napędami alternatywnymi. Produktem dedykowanym temu obszarowi jest E S Connect. Prezes Javiera Calleja odbiera nagrodę lidera elektromobilności w dwa tysiące dziewiętnastym roku za wkład w rozwój transportu bezemisyjnego w Polsce. W dwa tysiące dwudziestym roku, czyli roku bieżącego, Solaris dostarczył sześć super trolejbusów do Gdyni. O nich dowiecie się więcej w odcinku Autobusy versus trolejbusy. Teraz macie tutaj anotację na ekranie.
Mogą przejechać one do pięćdziesięciu kilometrów poza siecią trakcyjną. Są jednocześnie autobusami elektrycznymi i trolejbusami. Do Godzianowa pod Skierniewicami dotarł pierwszy w Polsce elektryczny autobus szkolny. Pojazd dostarczony przez Solarisa. Na ścianie przedniej i tylnej pojazdu umieszczono dodatkowo oświetlone tablice informujące o przewozie dzieci. Ponadto z tyłu autobusu na dachu zamontowano zostały pomarańczowe świetlne koguty zapalające się automatycznie, gdy drzwi autobusu będą otwarte. Z przodu i z tyłu automatycznie wysuwa się też tablica stop. Zastosowanie w e-Gimbusie baterie Solaris High Energy Plus mają łączną pojemność niemal dwustu czterdziestu kilowatogodzin. Jak przekazują przedstawiciele Solarisa, autobus może przejechać sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu kilometrów bez ładowania. Komfortową, płynną jazdę bez hałasu i gwałtownych wibracji zapewnia oś elektryczna z dwoma zintegrowanymi silnikami elektrycznymi o mocy stu dwudziestu pięciu kilowatów każdy. Autobus będzie ładowany za pomocą mobilnej ładowarki o mocy czterystu kilowatów, która była częścią zamówienia. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz komentarz Solaris, a ja przypnę Ci serduszko. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to naprawdę szacunek. Poza tym, jeżeli chcesz zostać patronem, link do Patronite'a znajdziesz w opisie. No i zapraszam Ciebie na pozostałe filmy na moim kanale, na których równie dobrze będziesz mógł spędzić swój czas.